Cześć, tu Michał Gronowski, Pan Grono, a w tym odcinku opowiem Ci, z czego ja uczyłem się na samym początku swojej kariery jako blogera i youtubera o klasycznej modzie męskiej, o stylu, o tym, jak dopasowywać akcesoria, ubrania, koszule, buty do okazji, żeby być gotowym na każdą okazję. O tym wszystkim opowiem Ci w tym właśnie odcinku. Zapraszam do oglądania. Na samym początku, jak zakładałem bloga, to nie byłem ekspertem od klasycznej mody męskiej. Dzisiaj też nim nie jestem, ale wiem co nieco na ten temat i na blogu się tym dzielę. Mój blog pangrono.pl był na samym początku z założenia czymś takim jak drogą od osoby, która nie zna się na klasycznej modzie męskiej, do kogoś, kto zdobywa z każdym nowym wpisem nową wiedzę. I chciałem, żeby tę moją podróż współdzielili czytelnicy bloga. Ale z czego uczyłem się na samym początku właśnie o klasycznej modzie męskiej? Właśnie przede wszystkim z tej książki. Jest to książka Michała Kędziory, Mr. Vintage, czyli kolegi blogera, można powiedzieć, z tej samej niszy blogowej. Jest to książka, w której nie tylko dowiesz się, jak powinien być dopasowany garnitur, jak powinna być dopasowana koszula, jakie powinieneś zakładać buty na poszczególne okazje, ale także mówi o takich rzeczach jak na przykład odzież codzienna, troszeczkę o historii niektórych części garderoby, ale przede wszystkim daje Ci konkretną wiedzę. Po lekturze tej książki będziesz wiedział, co masz założyć i jak dopasowywać, bo Michał prezentuje tu też różne przykłady na konkretne okazje, jak na przykład na rozmowę o pracę, na ślub i przede wszystkim jest to zaprezentowane w bardzo przystępny sposób. Mamy dużo grafik, mamy dużo ilustracji, mamy dużo takich zaznaczonych, bardzo ważnych rzeczy w takich specjalnych ramkach, więc jest to bardzo łatwe do przeglądania, przyjemne do czytania. No i przede wszystkim jest tu bardzo dużo ilustracji, bardzo dużo graficznych elementów, tabelek czy takich specjalnych ramek ilustracji, a przede wszystkim o modzie właśnie najłatwiej w ten sposób mówić czy pokazywać. Jest to pierwsza edycja książki Michała Kędziory. Wiem, że na rynku jest już druga edycja, nieco ulepszona, ale tę książkę polecam każdemu, kto chociaż raz w życiu będzie musiał założyć coś bardziej eleganckiego, czy koszulę, czy garnitur, czy jakiś zestaw koordynowany. I kto przede wszystkim chce ubierać się rozsądnie i ze stylem na każdą okazję, nieważne czy to jest wyjście ze znajomymi do kina, czy to jest rozmowa z bardzo ważnym klientem w pracy. Jest to, można powiedzieć, że taka pigułka dla każdego mężczyzny i jest to idealny prezent, jeśli szukacie czegoś właśnie dla mężczyzny, który jest świadomy swojego stylu. Kolejną książką jest książka w języku angielskim. Jeśli znacie polską wersję tej książki, to dajcie znać w komentarzach. Icons of Men's Style. Jest to książka, która pokazuje takie bardzo znane, ikoniczne części garderoby. Przechodzimy w tej książce od na przykład jakichś kurtek, bomberek. Pokazywane są osoby, które na przykład aktorzy, czy jacyś sławni celebryci, pisarze, czy osoby takie jak politycy, którzy nosili właśnie takie części garderoby. Jest napisana historia poszczególnych części garderoby i nie tylko chodzi o części garderoby w modzie takiej klasycznej, eleganckiej, ale jest bardzo dużo zaprezentowanych również takich części garderoby, które przeszły raczej do casualu, jak hawajskie koszule, czy na przykład kurtki budrysówki. Jest powiedziane również oczywiście o klasycznych elementach odzieży, jak marynarki, na przykład z Harris Tweedu, czy smoking. Przede wszystkim jest to książka, która pokazuje, jak niektóre elementy garderoby mają bogatą historię. No bo w zasadzie w modzie męskiej już wszystko zostało wymyślone. W tym momencie teraz wracamy w niektórych sezonach do części garderoby, które są klasyczne i które lata temu były bardzo popularne. Można powiedzieć, że rzeczy stylowe nie wychodzą z mody, dlatego bardzo istotne jest, żeby znać klasyczne elementy garderoby i wiedzieć co nieco o ich historii. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawa książka, napisana jest w bardzo przystępny sposób, jest tutaj bardzo dużo zdjęć, czy ilustracji, czy plakatów i nie jest to tylko książka dla osób, które interesują się klasyczną modą męską, ale również dla tych wszystkich, którzy po prostu interesują się modą, bo warto wiedzieć, jakie elementy garderoby są klasyczne i z czego one w ogóle się wywodzą. Inna książka, może niekoniecznie o modzie męskiej, Łukasza Kielbana, również blogera, który nie mówi tylko o odzieży, czasami zahacza o te tematy, ale raczej mówi o tym, jak być współczesnym dżentelmenem. Dlatego ta książka, Mężczyzna z klasą, nie jest tylko o modzie, chociaż moda męska jest bardzo pokrewna byciu dżentelmenem. Jest to przede wszystkim książka o tym, jak budować swoje wewnętrzne zasady, jak być dżentelmenem, czyli osobą, która dobrze zachowuje się w towarzystwie, która jest lubiana i która jest uznawana za osobę z klasą. Jest to bardzo dobra książka w dzisiejszych czasach, gdzie tak naprawdę prawdziwych dżentelmenów jest mało. Oczywiście osoby, które szukają czegoś o modzie męskiej, również znajdą tutaj nieco takich informacji, ale przede wszystkim jest to książka dla tych, którzy chcieliby zachowywać się z klasą, a nie tylko wyglądać z klasą. Dla minusów tej książki mogę zaliczyć to, że jest tu bardzo mało ilustracji, wszystko jest czarno-białe i przez to czyta się tę książkę dosyć wolno. Ja lubię książki, które mają dużo ilustracji. Łukasz stwierdził, że ta książka po prostu taka ma być, że tu ma być więcej tekstu, a nie ilustracji, bo nie jest to książka o modzie, ale jakieś zdjęcia by się przydały, żeby co nieco dodać życia tej książce. Mimo wszystko bardzo polecam, bo takich książek na rynku jest niewiele. Inną książką, raczej albumem jest 100 lat mody męskiej. Jest to książka, można powiedzieć, że w podobnym stylu jak Icons of Men's Style, bo tutaj mamy nie tyle powiedziane o takich klasycznych elementach garderoby, ale przechodzimy przez różne epoki w modzie męskiej i możemy zauważyć, co było noszone na przykład 100 lat temu. Przechodzimy w porządku chronologicznym. Jest tu bardzo dużo zdjęć, no bo to jest album. Nieco mniej tekstu. Tekstu jest po prostu tyle, żeby wytłumaczyć, co znajduje się na tych zdjęciach, ale możecie zauważyć, jak to wszystko się zmieniało latami i jak niektóre elementy mody męskiej wciąż pozostają w niezmienionej postaci albo w bardzo mało zmienionej postaci. Bardzo ciekawa książka, obszerna, a ilustracje są naprawdę bardzo ciekawe. No, do tej książki wracam bardzo często. Zobaczcie, jak ciekawie jest to wszystko przedstawione. Mamy również zdjęcia mody niektórych subkultur młodzieżowych na przykład, ale też mamy bardzo dużo ilustracji, plakatów, fotosów z filmów, takich kultowych filmów. Dlatego polecam nie tylko osobom, które są zainteresowane klasyczną modą męską, ale nawet osobom, które zainteresowane są jakimś specjalnym stylem muzycznym i chciałyby się ubierać właśnie jak takie subkultury, które słuchają właśnie takiej muzyki. No i ostatnią książką jest książka Gentleman, moda ponadczasowa Bernarda Roetzela. Bernarda spotkałem kiedyś na targach Pitti. On napisał dużo więcej książek o klasycznej modzie męskiej. Ta jest najbardziej popularna na polskim rynku i można powiedzieć, że jest to taka książka jak Mr. Vintage Michała Kędziory, gdzie poznajemy różne elementy garderoby, jak dopasowywać je do siebie, ale mamy trochę więcej historii i trochę więcej mamy takich elementów, które są powiązane ze stylem, ale nie są stricte związane z odzieżą. Mamy tutaj informacje o klasycznych Kosmetykach męskich, wodach kolońskich. Mamy nawet takie informacje o bieliźnie, bardzo dużo ilustracji. Można powiedzieć, że jest to również taka Biblia klasycznego mężczyzny. Oczywiście mężczyźni, którzy ubierają się bardziej casualowo, również znajdą jakieś informacje w tej książce, ale raczej jest to książka dla osoby, która lubi klasyczną modę męską, garnitury, marynarki, krawaty, a co jakiś czas ubiera się nieco bardziej casualowo, ale również bardziej elegancko niż ta taka średnia półka elegancka, średnia półka modowa, którą widzimy na ulicach. No, mamy też informacje o jakichś takich elementach stylu, jak na przykład telefon komórkowy czy portfele. No i na niektórych zdjęciach telefony komórkowe to chyba są prehistoryczne. Mamy także takie rzeczy opisane jak jakieś kultowe organizery, notatniki, czy informacje, jak pakować walizkę w podróż tak, żeby części garderoby się nie pogniotły i żebyśmy mogli przewieźć jak najwięcej. Nawet informacje o takich laskach dla osób starszych czy o parasolach znajdziemy w tej książce. A dlaczego w ogóle taki materiał o książkach o stylu? Bo jeśli przejrzycie takie książki, jeśli zdobędziecie wiedzę z tych książek, łatwiej będzie Wam również poruszać się w strefie klasycznej męskiej elegancji, kiedy będziecie czytać blogi o modzie męskiej, bo czasami my, blogerzy, ja, używamy takich słów, które nie są znane dla przeciętnego mężczyzny, który nawet może raz na jakiś czas interesuje się modą męską. Ale po przeczytaniu takich książek będziecie mieli taką podstawową wiedzę, a reszta wyjdzie już w praktyce. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a ja spotkam się z Wami przy okazji następnego filmu. Dzięki za uwagę, cześć!